Jak widać, dzisiaj w nocy trochę przymroziło. Mały śnieg nawet. Zobaczymy, co tu się dzieje, ile stopni. O, siedem. To jest piecyk na olej opałowy takiej firmy. Troszeczkę zmodyfikowałem rozpalanie, dołożyłem taki wentylator ze zwykłym zasilaczem, żeby szybciej się rozpalało. Poziom paliwa, zawór, żeby odkręcić olej. To jest regulacja płomienia od jedynki tam do szóstki. No i oczywiście się wlewa opał, jest siteczko. To jest komora spalania. Zaraz coś podświetlę. O, tak wygląda. No tam jest szmata, która się do końca nie spaliła przy poprzednim paleniu. Tutaj jest tył i rura kwasówka. Ale zrobiłem takie sprytne radiatory z tego, z czego miałem. Jakieś tam rury Spiro. No dużo lepiej oddaje ciepło. I to wygląda, o, się cofnę. O, wygląda tak. Przez całą prawie długość blaszaka. Teraz pokażę wam, jak na zewnątrz to wygląda. O. Na zewnątrz o, rura wyciągnięta z daszkiem. Tak ma gdzieś metr wysokości. Póki jeszcze się nie pali, to chcę wam pokazać, jak on wygląda w środku. Zwykła rura. Tutaj jest ten dolot powietrza wentylatorkiem. To jest zbiornik paliwa oleju opałowego. No i tu jest ta regulacja. Najpierw zawór. Później tutaj na szósteczkę. Bardzo profesjonalny haczyk. Opał.
Zamykam i uruchamiam wentylatorek zasilaczem. Dosłownie po minucie czy dwóch, jak już tam zacznie się trochę palić, możemy zmniejszyć sobie spokojnie na dwójeczkę. Teraz zobaczę z pirometrem, jaka jest temperatura. O, na razie to nie ma temperatury, trzydzieści. Ta blacha też przecież jeszcze nie zdążyła się nagrywać. A może chcecie zobaczyć, jak jest w środku, co się dzieje. Nie, jeszcze jest zimne. O. Pali się takim płomieniem. Tam jeszcze kawałek szmaty się pali. Dobra, zamykam. Minęło dokładnie pięć minut. Całe pięć minut, patrzcie. dziewięćdziesiąt cztery stopnie. I to jest cały czas tylko na dwójeczce. Patrzcie, ta blacha. sześćdziesiąt, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt trzy, zależy gdzie. Teraz moje fantastyczne radiatory. trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Sama rura. pięćdziesiąt pięć, sześć, sześćdziesiąt. Mój radiator. U, coś słabo tutaj. osiemnaście, dziewiętnaście. A, bo tutaj wsadziłem jeszcze rurę Spiro, żeby lepiej oddawała ciepło. U, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt. Zobaczymy następne. To jest dwadzieścia sześć, a rura dwadzieścia pięć, Spiro dwadzieścia. No wiadomo, im dalej, tym jest coraz zimniej. siedemnaście, dwadzieścia pięć, siedem. Trochę odbija ta kwasówka i nie zawsze dobrze pokazuje, ale tak koło dwudziestu, a trzydzieści. Dobra, już czuć tutaj ciepło. Zobaczę, ile pokazuje na tym termometrze. Uuu, już ładnie przez chwilę.
Minęło kolejne pięć minut, czyli razem dziesięć minut minęło. Patrzcie, co się dzieje. sto sześćdziesiąt. Wentylator już wyłączyłem. To ile pokazuje? dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto nawet. Rura czterdzieści kilka. Ta rura osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa. A na termometrze patrzcie, dwadzieścia stopni. Dobra, zmniejszam na jedynkę, bo to będzie za gorąco. Na zewnątrz patrzcie, nawet dymku nie ma. Jest trochę tylko przybrudzony od rozpalania. Jak się rozpala, to trochę czarny dym leci. No wiadomo, szmata jest, dużo oleju opałowego.